I witam wam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks, tym razem wróżenie z fusów. A więc dzisiaj sobie odpowiemy na ważne pytanie. To nie jest audycja z cyklu, jak Bitcoin będzie wyglądał w kolejnych dniach, w kolejnych tygodniach. Tym razem porozmawiamy sobie o ważnym aspekcie. Jaki to jest aspekt? A więc czy nadal jesteśmy w bessie, czy nadal jesteśmy, albo czy zmieniliśmy trend na hossę w ostatnim momencie. Więc to jest po prostu audycja dla tych wszystkich, którzy nie wierzą, że nadal jesteśmy po prostu w bessie i żeby udowodnić, jakie warunki muszą się zdarzyć na wykresie, żeby po prostu tak nie było. Ok, a więc sprawdźmy najpierw CoinPaprikę, zanim przejdziemy do sponsora tego odcinka. CoinPaprika to jest Bitcoin i mamy 4161 dolarów, czyli bardzo blisko jesteśmy tej bariery 4200, o której właśnie będziemy dzisiaj rozmawiać. Czy to już jest odwrócenie trendu, czy nie? Czy to jest jeszcze początek drogi do odwrócenia trendu? Żebyście po prostu mieli zarysowaną wiedzę na ten temat. Ważne jest tutaj, żeby po prostu wiedzieć, w którym momencie i nie patrzeć na te newsy, które będą się pojawiać przy 4400, 4600, możliwe, czy może nadal będziemy tutaj w tej bessie. Dlatego polecam tą audycję. Dzisiejszym sponsorem audycji, oczywiście w cudzysłowie, bo nikt ze mną się nie kontaktował z Inki, ale dzisiaj kawa Inka, fusy z kawie Inki będą decydowały o tym, dlaczego jesteśmy nadal w bessie. I zobaczymy, czy kawa Inka, fusy z tej kawy, którą też piję czasami, zbożowej, która jest tutaj z nami od milionów lat, można powiedzieć, <laughs> w Polsce, czy robi robotę. Ok, przejdźmy do wiadomości. Także dużo z nas uważa w ostatnich dniach, że już ten kanał wzrostowy, który się uformował, jest kanałem, którym prowadzi nas do hossy, albo już jesteśmy w hossie. Zobaczmy, czy fakty przedstawią nas troszeczkę w innym świetle. Czy tak naprawdę już jest hossa, czy nadal mamy bessę. Jeżeli sobie spojrzymy na ten wykres, tak? Zobaczmy, że 4200 dolarów to jest ta pierwsza bariera do przekroczenia. Nadal tutaj struktura jest w bessie. Mamy tutaj pewną barierę do przeskoczenia przy 4200 dolarów około, gdzie widzimy, że jesteśmy bardzo blisko już tej ceny 4170 dolarów. I teraz, żeby po prostu wyjść spoza tego, można powiedzieć, cały czas bessowego formatu albo formatu bessy, no to musimy przejść przez pewną mękę albo drogę. Najpierw pierwszym tutaj rozgraniczeniem będzie przełamanie tej ceny 4200 dolarów. Dopiero późniejszym tutaj zarysowaniem tego analityka technicznego jest bariera 4500, ta pomarańczowa linia, gdzie będzie to dalej po prostu tutaj udowodnione, że wychodzimy z takiego lokalnego, paromiesięcznego okresu bessy. Wiemy też, że od najniższego punktu Bitcoina uderzyliśmy już około 34% w górę, czyli już tutaj ludzie podejrzewają albo mają sentyment, który zarysowuje się na wykresie, że jesteśmy już w hossie. Już mamy tutaj takich moonboyów, jak mówi ten analityk techniczny, gdzie zakładają hełm kosmonauty i już odlatują, można powiedzieć, na księżyc, że już nas nic tutaj nie jest w stanie po prostu zmienić tego toru biegu, że już jesteśmy pomału w hossie. Z jednej strony można się z nimi zgodzić, bo 35% od najniższej ceny, czyli mamy taki wzrost, no to świadczyłoby o tym, że faktycznie jesteśmy już w trendzie wzrostowym. Może tu już jest wyjście z hossy, no ale nie do końca. No i na tym przykładzie widzimy właśnie, że żeby wyjść tak naprawdę z bessy, to musimy pokonać nie tylko tą formację, którą mamy teraz, ale zobaczcie, od samego początku bessy mamy coraz to niższe doły i niższe góry, gdzie po prostu coraz to niżej schodzimy, coraz to widzicie, te góry, które tutaj się zarysowują, czyli ta cena wyższa Bitcoina jest coraz to niższa i no tego po prostu nie jesteśmy w stanie zmienić. Takie są fakty. Faktem jest to, że za każdym razem, kiedy jest cena wzrostowa Bitcoina, tak jak mamy na tym przykładzie tutaj właśnie w tym momencie, zobaczcie, gdzie cena Bitcoina poszła o 53%, z boku o 32% i tutaj też można mówić o 20% wzrostu z boku, to nie znaczy to, że jesteśmy w hossie. Nawet na tym przykładzie z rok temu, czyli z 2018 roku, gdzie widzicie, że jeżeli byście powiedzieli w tym samym momencie wtedy, ej, przecież jesteśmy już w hossie, zobacz, Bitcoin rośnie o te 53 albo 32% w tym momencie. To nie jest prawda, bo widzicie, że nadal co się dzieje dalej na tym wykresie. Tak samo jak to było pesymistyczną stroną albo pesymistyczną wersją wykresu, która mówiła o kolejnych spadkach, tak samo znajdujemy się w tym momencie w pesymistycznej wersji dalej tego marketu. Co do jednego można się zgodzić, że jak ta formacja, którą tu widzicie, to był trójkąt opadający, gdzie, no wiadomo, było tutaj po prostu nic innego jak wiadomo, co się wydarzyło potem z ceną 6000 do 3050 czy 500 dolarów, gdzie Bitcoin spadł, no czyli oznaczało to spadki. Najczęściej ten trójkąt to tak się zarysowuje, ale widzimy, że teraz mamy kolejną formację, no okej, nie jest tak samo pesymistyczna jak ta wersja trójkąta, ale zastanówmy się na chwilę, dlaczego Ta formacja jest bardzo podobna do tej formacji za pomocą faktów. Jaką mamy różnicę w tym momencie, to widzimy, że mamy no, z jednej strony nadal pesymistyczne warunki w postaci lower highs, czyli jeżeli sobie weźmiemy górne ceny bitcoina, czyli te wyższe ceny, one nadal są opadające i to jest po prostu nadal pesymistyczna forma. Ok. Drugą optymistyczną już formą w tym momencie to tworzymy coraz to wyższe doły. Czyli zobaczcie, jeżeli mamy dół ceny bitcoina w tym momencie niższy od poprzedniego, no to widzimy, że idziemy tutaj już w bardziej optymistyczną wersję. I to wszystko kreuje właśnie ten resistance line, który mamy tutaj zaznaczony w tym czerwonym boksie pomiędzy 4100 a 4200 dolarów, którego nie możemy ostatnio przebić. Co ten analityk techniczny tutaj przekazuje, jest to, że 4200 dolarów i nieprzeskoczenie tej granicy oznacza tak naprawdę wiele, że nadal jesteśmy tutaj w bessie i cena, która się pojawiła teraz, nie oznacza nic. Najprawdopodobniej najważniejszą możliwością, którą możemy teraz tutaj powiedzmy zobaczyć i troszeczkę wyjść spoza tej ceny bitcoina, to jest sama struktura, jaka się tutaj pojawia. Nie cena, która jest coraz to wyższa od tej najniższego punktu, ale struktura na wykresie, którą mamy tutaj właśnie w tym momencie. No i zobaczmy, to samo tutaj się dzieje. Cena była wzrostowa, ale i tak spadliśmy o 46% w dół. I zobaczmy, to tak samo się działo, że 50% praktycznie był spadek, mimo tego, że cena była delikatnie wzrostowa, można powiedzieć, więc można się spodziewać, że nawet jeżeli tutaj ta cena jest w tym momencie wzrostowa, a ta linia 4200 dolarów nie zostanie przebita, też możemy spodziewać się takich spadków. I w tym momencie zaznaczonym na żółto ten analityk techniczny powtarzał od samego początku, że jesteśmy nadal w bessie i za każdym razem tutaj grał na shorty, czyli gdzie ludzie potwierdzali wtedy, mówili, że 6000 dolarów to jest ostateczna, najniższa cena bitcoina, on i tak robił swoje. Wiedział, że będziemy spadać z tej formacji jeszcze niżej. No i tak się stało. Bardzo dużo osób tutaj twierdziło, że 6000 gdzie? Gdzie? Przecież kopanie się nie opłaca poniżej 6000. Jak możemy spaść poniżej? Więc warto zwracać uwagę na to, że wykres nie reaguje na to, czy kopanie się opłaca, czy się nie opłaca. Więc to jest ważna informacja. I co dalej zauważa ten analityk techniczny, że ponownie jesteśmy na podobnej czasie decyzji, którą mieliśmy wcześniej, gdy byliśmy przy 6000 dolarów, gdzie bardzo dużo osób po prostu tutaj tak samo jest podemocjonowanych że Bitcoin z łatwością przebije tą cenę 4200 dolarów i pójdzie już do miliona dolarów. Do potwierdzenia tej tezy daje nam tutaj możliwość sprawdzenia też akcji złota, która od 2011 roku jest w podobnej formacji jak Bitcoin w tym momencie, gdzie do 2011 roku ludzie twierdzą, że po prostu już złoto idzie to the moon, ale jest takie powiedzenie: trend is your friend, czyli trend jest twoim przyjacielem, a trend, widzicie, od 8 lat jest taki, gdzie mamy po prostu linię spadkową, gdzie dopóki zaznacza tutaj bardzo duże prawdopodobieństwo do Bitcoina, gdzie zobaczcie, złoto tutaj tak samo miał wielki wzrost i wielki ośmioletni spadek, można powiedzieć, ceny. Co zauważa też, że pojawiają się wiadomości, że w tym miesiącu lub za miesiąc lub w kolejnych tygodniach złoto wystrzeli, już jest tutaj w hossie i tylko należy się spodziewać wzrostów, co jest mylne. Ale możemy tutaj po prostu zauważyć to, że złoto w tym momencie ma bardzo podobną strukturę do Bitcoina, gdzie od 8 lat nie złamało struktury trendu, jeżeli chodzi o bessę. Mamy tutaj zaznaczoną tą strukturę trendu tym właśnie różową linią górnej części trójkąta, można powiedzieć, wzrostowego. Czyli ten poziom, który tutaj mamy, to jest 1400 dolarów za złoto. I jeżeli nie przebijemy tego modelu tutaj, tej struktury na wykresie, to nie ma mowy o hossie w złocie. Czyli mamy tą linię na złocie zarysowaną tutaj na te 1400 około dolarów, ale widzimy, że bardzo podobnie jak Bitcoin ma coraz to wyższe doły, czyli złoto tak samo jak Bitcoin w tym momencie coraz to wyżej sobie radzi, jeżeli chodzi o dolne granice ceny złota. I dopóki ta walka o cenę, o tą granicę 4400 dolarów w tym momencie nie zostanie tutaj zwyciężona i pojawi się ruch poza tą granicą, nad nią i dopiero wystrzał, kolejne wyższe góry, dopiero będziemy mogli mówić o hossie, jeżeli chodzi o złoto. Czy walka byków tutaj się odbywa? Tak. Czy ludzie próbują tutaj wpłynąć albo chcieliby, żeby wzrosła ta cena? Tak, ale widzimy, że po prostu ta granica przeskoczenia nie została przekroczona i to jest na nie i to jest najważniejsza rzecz. O tym, co tutaj mówi złoto, że nie jesteśmy w hossie. Wróćmy do Bitcoina. Jeżeli Zobaczcie, jakie jest zadziwiające podobieństwo, jeżeli chodzi o złoto do bitcoina. Tu mamy teraz bitcoin i jeżeli nie przebijemy tej bariery 4200 dolarów, a jeszcze lepiej 4400, jeszcze jeden retest 4200, to można powiedzieć, że nie jesteśmy jeszcze w hossie. I dlatego analityka technicznego ta bessa ma dwie struktury, jeżeli chodzi o bitcoina. Pierwszą strukturą jest ta formacja tego trójkąta, gdzie mam cenę około 4200 dolarów, gdzie górna partia tego trójkąta jest tutaj i widzimy, że po prostu dopóki nie będzie przebita ta warstwa, gdzie my jesteśmy na 4200, 4400, ta linia pomarańczowa, to jest pierwsza warstwa do przeskoczenia, bardziej struktura, ale co różni Bitcoin od złota, to złoto ma taką jedną mega strukturę, a tu już widzimy, że mamy dwie struktury, żeby wyjść z bessy. Złoto ma jedną wielką strukturę, gdzie tam było to 1400 dolarów do pokonania i jest wesoło. Tu niestety tak nie jest, bo mamy dwie struktury w bessie, które się zarysowały. Pierwsza to jest ta struktura, o której przed chwilą mówiliśmy, i druga struktura, gdzie się kończy ostatni ponad prawie roczny trójkąt, gdzie spadliśmy z ceny 6000 do 3500 dolarów, nawet niżej. I widzimy, że ta struktura tutaj właśnie też musi być przebita. Czyli sprawdźmy, jakby miało to wyglądać. Czyli najpierw uderzenie 4200 dolarów, czyli tą granicę pierwszą, potem 4400, gdzie mamy konsolidację pomiędzy tymi dwoma liniami i wystrzał w górę po 6000 dolarów i 6000 konsolidacja boczna, wyłonienie się poza tą linię 6000 i wystrzał. Dopiero gdy będzie ten wystrzał w jakimś stopniu potwierdzony, no to wtedy będziemy mówić oficjalnie, że jesteśmy w hossie. Teraz można zapytać się, czy to jest gwarantowane w tym momencie, że jeżeli wystrzelimy z Bitcoinem na powiedzmy 8000 dolarów, czy nie jesteśmy w stanie spaść jeszcze z tej ceny? Jesteśmy, to jest tylko kryptowaluta, to są tylko kryptowaluty. Jest wielkie ryzyko tutaj w tym biznesie. Pamiętajcie, że to jest tylko opinia też tego analityka technicznego, więc wszystko się może zdarzyć. Możemy nadal spaść z powrotem z tej granicy 6000 dolarów z powrotem i trzeba być przygotowanym na każdą ewentualność. Ale jeżeli chodzi o wykresy i naukę, jak tutaj to wszystko wygląda i statystycznie i książkowo, no to wyjście poza tą granicę, czyli najpierw ten uderzenie 4200, 4400 i wyjście poza granicę 6000 dolarów, można oficjalnie nazwać, że jesteśmy w hossie. Jeżeli chodzi o wykresy. I bardzo ważne słowa teraz wypowiada właśnie ten analityk techniczny, bo dużo osób się teraz pojawia, że mówi, że już jesteśmy w hossie i już niższe ceny nie będą. Połowicznie mogą mieć rację, bo możemy iść tylko teraz już w górę. Jeżeli tak się wydarzy oczywiście. Nie jest to potwierdzone, ale mogą mieć częściowo rację. Ale to, co mówią ci ludzie, którzy uważają, że już jesteśmy w hossie, nie mają potwierdzenia technicznego na wykresie. To nie jest potwierdzenie, że jesteśmy w hossie. Dlatego jest różnica pomiędzy mówieniem, że jesteśmy w hossie, a potwierdzeniem technicznym, że jesteśmy w hossie. Mogą mieć zupełnie rację, ale czy jest to potwierdzenie? No niestety nie. Ważną rzeczą też, który ten technik analityczny zaznacza, jest to, że może zdarzyć się fake out. Fake out, czyli no powiedzmy na język polski sfałszowany ruch powyżej tej ceny 6000 dolarów i możemy nadal, mimo tego, że dojdziemy nawet do ceny 6000 dolarów, to o czym ostatnio mówił Tone Vays, gdzie nawet jeżeli wejdziemy do 6000 dolarów, to to nie jest potwierdzenie niczego. Możemy mieć na tyle siły, żeby wejść w tą granicę, gdzie nawet tutaj mówił inny analityk techniczny o tym, że Da Vinci chyba, że dużo osób w tej granicy będą sprzedawali bitcoiny. Będzie bardzo trudna granica do pokonania, bo ludzie, którzy weszli na tym właśnie okresie, gdzie ludzie mówili, że bitcoin więcej nie spadnie, nadal są na stracie. I uwierzcie mi, zjedli niejedne paznokcie w tym czasie, gdzie jesteśmy w tym momencie i mówią, jak tylko bitcoin dojdzie do 6000 dolarów, ja sprzedaję, mam dosyć tego marketu. I dlatego będzie wam bardzo trudno przebić się właśnie w tym momencie i no, może oznaczać to też fake out, który zejdziemy jeszcze niżej i nadal będziemy kontynuować bessę, bo jeżeli przedłużymy sobie ten tutaj znacznik z samej góry do samego dołu, no to będzie nadal trend, który jest głównym trendem spadkowym. Także jest jeszcze dużo do pokonania, jeżeli chodzi o cenę Bitcoina, żebyśmy się znaleźli technicznie w hossie. Jesteśmy w hossie, niektórzy mówią już teraz, ale nie mają na to potwierdzenia technicznego. Ok, mam nadzieję, że to jest kolejna lekcja dla Was. Ja mam takie coś, jak wam mówiłem, że jeżeli ja widzę analityka technicznego, który przekazuje świetną wiedzę, mam takie coś, że o, Feniksjanie, Feniksjanki albo partnerzy już niedługo i nie tylko partnerzy, bo ta wiedza, którą tutaj przekazuję, dla wszystkich jest darmowa. Nie będzie żadnych audycji dla Patreonów, a nie dla Patreonów. Każdy będzie mógł tutaj sobie wybrać opcję, jeżeli będzie chciał wspomóc ten kanał, nie ma problemu, jest 10 zł. Zastanawiam się, Czy nie zrobić jeszcze innej opcji, bo ludzie po prostu niektórzy chcą wpłacać powiedzmy 50 zł zamiast 10 zł, ale każdy ten, obojętnie jaką sumę wpłaci, jest tak samo traktowany na prywatnym Telegramie, który tutaj złożymy i wtedy będziemy po prostu przekazywać informacje i ci ludzie, którzy będą tworzyli tego patrona, będą odpowiedzialni tylko za to, w jakim środku rozdysponujemy te pieniądze, które będą przeznaczone na cele charytatywne. I o to tutaj chodzi, żeby każdy miał tutaj część od siebie i też po prostu też dostał coś z powrotem. A wszystkie audycje tak czy tak są dla Was za darmo. Jedyną audycją, którą mogę zrobić prywatną dla partnerów na Telegramie, to jest kondycja finansowa kanału, bo żaden youtuber polski nie pokazuje Wam, ile zarabia tak naprawdę. Ja pokazuję Wam od samego początku i wydaje mi się, że tą opcję przeprowadzę tylko wtedy już dla partnerów czy patronów na Telegramie i wtedy oni będą mieli informację o kondycji finansowej całej. Każda reklama, każde wysłanie waszego batu, każde i to będzie właśnie przekazywane na oczywiście albo to rozwój kanału, albo w 30% to jest moje założenie od jakiegokolwiek zarobku na tym kanale w przyszłości, jeżeli takowa będzie, bo wszystko to może spalić się na manowcach i to też jest świetne, bo przynajmniej próbowaliśmy i nikt tutaj po prostu nie robi, jak to się mówi, wymuszania, że ktoś musi. Nikt nic nie musi. Ten, który nie da, nadal jest tak samo traktowany. Ten, co da 50 zł, czy 10 zł, czy 30 zł, będzie nadal tak samo traktowany. Nie będzie żółtych chorągiewek, zielonych chorągiewek na tym Telegramie, żeby po prostu odznaczyć, kto ile dał. Bez przesady. Jeżeli ktoś się czuje na tyle, że ta informacja, którą podajemy, tak jak teraz tutaj dowiedzieliście się właśnie z tej audycji, jest na tyle warta, że jest warta powiedzmy 10 zł miesięcznie, nie mylić z paczką chipsów z ostatniej audycji, <laughs> bo to był tylko prima aprilis, no to wtedy daje. Jeżeli nie, nie musi, nadal ogląda wszystkie audycje oprócz kondycji finansowej kanału, bo uważam, że to wtedy powinni wiedzieć tylko ci, którzy są partnerami albo patronami tego kanału i wtedy my będziemy, tak jak mówiłem, już nie będę się powtarzał, co robić dalej. Także życzę Wam wspaniałego wtorku i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.